Halo, halo, chodźcie do nas, chodźcie bliżej!
Dla najbardziej aktywnych będą nagrody.
Pokażmy, że potrafimy się bawić. Halo dziewczyny, halo chłopaki.
Dokładnie tak.
Ale w ogóle was nie słychać? Halo, halo, halo! Pamiętajcie, że dla najbardziej aktywnych będą nagrody. Dziewczyny, chłopaki, gdzie są wasze dłonie?
O właśnie.
W górę!
I oczywiście Dorotka.
Dobry wieczór wszystkim!
Cześć!
Ale cudownie! Nawet sobie nie wyobrażacie, jak my się bardzo cieszymy, że jesteśmy tutaj u was.
Ale to bardzo, bardzo.
Ustalmy coś bardzo ważnego.
Jedną bardzo ważną rzecz.
Cała nasza lewa, cała nasza prawa, środek.
Prawa. Dokładnie.
Ustalamy, że dzisiaj wszyscy jesteśmy
Jedną wielką, wspaniałą rodziną!
i będzie dobrze.
Marek, czekaj.
Co się stało?
Ty wiedziałeś, że w tym pięknym miejscu mamy tak dużą, piękną rodzinę?
Co wiedziałem? Krzysiek, a czy ty wiedziałeś, że tutaj mamy takie ładne siostry?
Tu są najładniejsze siostry.
Ach, słuchajcie, co my możemy zrobić?
Tak.
Dziewczyny, chłopaki, bracia i siostry, my możemy tylko zacząć, a więc
Zaczynamy! No dobrze, Marek, jak to było?
niech usłyszy nas cała Polska. Jesteście gotowi? Lewa dłoń wysoko, unosimy.
Ale wszystko, uwaga!
Prawa dłoń wysoko.
Wszyscy klaszczą!
Wyżej, wyżej, wyżej.
Już Nam się podoba pięknie.
To gdzie są te Mariolki? Gdzie one są?
O właśnie. Uwaga, śpiewamy.
Kto zaśpiewa z nami?
Ona ma to coś, czego nie ma nikt i nie jeden ty chciałby przy niej być. Jej kobiecy wdzięk, ten seksowny styl mówi o niej. Gdzie są wasze dłonie?
Wyżej!
Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
Dłonie, dłonie, dłonie! My obserwujemy, widzimy, go śpiewa, widzimy go tańczy.
O właśnie.
I będą za chwilę płyty, będą. Pomożecie, śpiewamy drugą?
Druga, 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 Marek.
Ona wie, co chce i co chce, to ma. Jej nieziemski wzrok błyszczy każdą noc. Ciało niczym cud, stopi każdy lód. Czy nie chce się?
Gdzie są wasze dłonie?
Wyżej!
Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Słuchaj, Marek, ja mam jedno wielkie marzenie.
Ja też mam marzenie, Żebyśmy pobili pierwszy rekord dzisiejszej imprezy.
Ale jakie?
Bijemy? Do bicia rekordu cała nasza rodzina unosi dłonie w górę!
Wszyscy klaszczą!
I tak się bawi najweselsza rodzina w całej Polsce!
To nam się podoba. Słuchajcie, został wam ostatni refren.
Ale on należy do was.
Wszyscy Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole.
Głośno!
Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
Dłonie, dłonie, dłonie! Wyżej, wyżej, wyżej!
Brawa dla was, brawo wy!
Marek, czekaj!
Co się stało?
Ja tobie nie mówiłem, ale mi się tu podoba.
Podoba ci się?
Tu jest pięknie.
Wow, wow, wow. A, Krzysiek, dobra, zostajesz?
Do środy na pewno.
Kto przygarnie Krzyśka, no?
Tak. Kochani, spokojnie, wolno, lubię dobre śniadania.
On całe życie mówi tylko o jedzeniu. Dobra, wiecie co? Pytanie bardzo ważne. Kto nie ma naszej płyty? Kto by chciał?
Marek, czekaj. Ty jesteś geniusz, ty naprawdę umiesz pytanie zadać.
Wow. Rozdamy wszystkie, jakie mamy, a mamy ich dużo. Tymczasem pytanie takie w zasadzie rodzinne. Czy w tym roku planujecie jakiś wyjazd?
Nad morze!
W czasy jakieś?
Pięknie.
Morze, góry? Nad morze? Kto jedzie nad morze?
Ja!
Morze. A może jedziemy razem, co?
Damy radę?
Jak rodzina, to rodzina. Dobra, kto ma taki duży autobus?
Ja już wiem, ja już wiem.
Sławek przymówił, kto ma?
Burmistrz.
Kochani, idealnie się wkłada. Pięknie.
Transport mamy załatwiony. Dobra, słuchajcie, to co?
Tak.
Jedziemy nad morze, tak? Pytamy się oficjalnie.
No dobra.
A kto był nad morzem?
Czekaj, Marek, ty źle pytasz. Kochani, kto był nad morzem? Wczoraj. No my żeśmy byli, pytamy dlatego.
No, Krzyśkowi chodzi o to, jeżeli byliście nad morzem, zapewne leżeli na plaży.
Tak.
A jeżeli leżeliście na plaży, widzieliście falę. Kto taką falę widział?
<laughs>
Słuchajcie, Krzysiek widział na pewno, jest ekspertem.
Lubi popłynąć.
Popływać.
Popływać. Jeżeli ktoś fali nie widział, dziewczyny, chłopaki, bracia i siostry, ja pokazuję fala, mniej więcej wygląda tak. Uwaga. Na lewo, na prawo, na lewo, na lewo, na prawo, w górę.
Wszyscy na prawo, na lewo, na prawo, w górę. Marek, czekaj, czekaj.
Na lewo, na prawo, w górę.
Ty chyba pomyliłeś imprezy, to nie ta impreza. Naprawdę.
Zrobiło się rodzinnie i o to nam właśnie chodziło. Niech cała Polska nam zazdrości, że nie ma ich tu razem z nami. A więc teraz pobijmy drugi rekord tej imprezy. Dziewczyny, chłopaki, bracia i siostry. Właśnie teraz i w tym miejscu i o tej godzinie do bicia rekordu unieśmy jeszcze raz dłonie jak najwyżej wszyscy.
Tył, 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 pięknie.
Tyłu, z tyłu, trzymamy, trzymamy.
Uwaga.
Falujemy!
Ja tak bardzo ją kocham.
Dobrze!
Chciałbym być tylko z nią. Kiedy na mnie spogląda, ja wierzę w miłość to.
I wszyscy klaszczą w dłonie!
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta. Właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłby mi dać. Moje serce jest dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna.
W górę, wyżej!
I oczywiście Dorotka.
Graj, Dorotka, graj!
Parujemy.
Co z nami płynie?
Uwaga!
Lewa, prawa i chcę wyrazić, co czuję, lecz brakuje mi słów. Dziś za wszystko dziękuję, ja zawsze będę twój.
I wszyscy klaszczą w dłonie!
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłby mi dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko, co ma. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłby mi dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko, co ma. Tylko ona jedyna. W górę, wyżej! Gra, Dorotka, gra!
Pięknie!
Krzysiek, bijemy daleko?
No pewnie.
Halo, prawa!
Lewa, lewa, lewa!
Lewa! Środek! Lewa, prawa! Lewa, prawa! Ty! Lewa, prawa! Lewa, prawa! Bardzo dobrze! Bardzo dobrze! Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłby mi dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko, co ma.
I wszyscy klaszczą w dłonie!
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłby mi dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko, co ma. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką